Filmik z próby złożenia podnośnika. Ogólnie, żeby z- złożyć już, to musimy mieć gotowe części. I dajemy tutaj zespół. Najpierw złożę na szybko pierwszy podnośnik, czyli tak, mamy tutaj u góry wstaw komponent. No, ja to mam w folderze podnośnik jeden. No i tak, mam podstawę, więc daję podstawa, otwórz i prawym przyciskiem myszy dam umieść nieruchomy początek. OK. Escape. Obracam to jakoś spoko. Mamy główną część. No i teraz dajemy wstaw. No i od razu sobie y, część drugą otworzę. Prawy obrócę sobie trochę, żeby było w miarę. Ok. No i tutaj sobie lewym ciach i jest escape. To wszystko potem, no można to, to wszystko będziemy w ogóle wkładać potem, więc na razie sobie tylko mm, dodam wszystkie części, żeby były tutaj. Ok. I ostatnia chyba. A jeszcze, jeszcze dwie. To. No i ostatnia część to tak. Ok. I teraz, żeby to wszystko złożyć, mamy tutaj dwie opcje. Połączenie i wiązanie. Yy, tak. Żeby tak bardziej na stałe to zrobić, to ja bym użyła wiązania. I tak, wybieramy sobie, bo chcę tą część, tą podstawę zrobić, to wybieram sobie oś tego walca i oś tego i sobie tu pociągnę do góry, jak się uda, bo normalnie się udawało. No. Jeszcze tu jest odsunięcie, że na przykład, aha, to jest w bok. Mm. O kurczaki. Jak to się robiło w górę, to wiem, inaczej. Wiązanie.
Okej, to z tym. Tu można dać różne jeszcze jakieś styczne. Aha, dałam. Kurczę. Nie tak. No z tymi wiązaniami to ogólnie jest y, zabawa. Mhm. Tylko nie chciałam, żeby to się ruszało. Więc połączenie. Aha, tak. Połączenie. Dobra, czyli trzeba było dać połączenie i wybrać te dwie części. No i tutaj sobie długość już samemu ogarnąć. I dać OK. I teraz już jest git. Ta część jest połączona. Teraz połączymy, yy, też damy połączenie tego z tym. Yy. Aha, stop. Połączenie. O, tego z tym. Można trochę tu i OK. Mm. No i zostaje nam połączenie tego dużego z no tym. No właśnie tak jak tutaj pokazuje się. O, tak. No i ostatnie połączenie tego z tym.
I tu dajemy niesztywne w opcjach, tylko właśnie, no powiedzmy obrotowe, nie obrotowe, walcowe, o tak. No i okej. I złożyliśmy podnośnik, więc spoko. Można jakieś te ograniczenia dawać, żeby to nie wychodziło całkowicie do góry, żeby to o tak nie wychodziło, no ale mm, nie wiem, w sumie nie robiłam tych ograniczeń. Także złożyliśmy podnośnik pierwszy.